Gdybym miała nakręcić film o dowolnym przedmiocie, byłby to film o telefonie komórkowym, a dokładniej o smartfonie. I ten wybór może się wydawać prosty, mało oryginalny, ogólnie nic kreatywnego. Moim zdaniem jest wręcz przeciwnie. I głównym tego powodem jest fakt, że smartfony spędzają z nami najwięcej czasu. Bo są z nami już od wczesnych godzin porannych, zaraz po przebudzeniu, do późnych godzin wieczornych przed zaśnięciem. Aktualnie żyjemy w czasie pandemii, gdzie ludzie nie chcą się szczepić, bo boją się ukrytych w szczepionkach chipów, które będą ich kontrolować czy zbierać wszystkie możliwe dane na ich temat. Jednocześnie ponad połowa osób w naszym kraju posiada smartfon. Smartfon z włączonymi usługami geolokalizacji oraz zainstalowanym mnóstwem aplikacji, które badają i analizują nasze preferencje i nasze wybory nieustannie. Telefon komórkowy jest, wie o nas więcej niż nasi bliscy, rodzina i przyjaciele. I można zaraz zaryzykować stwierdzenie, że wie o nas więcej niż my sami wiemy o sobie. I chciałabym, żeby był to film dokumentalny, bo uważam, że taka forma jest w stanie wyrazić najwięcej. Pojawiłyby się w nim e, na przykład fragmenty z perspektywy telefonu, które mogłyby nam pokazać, ile to urządzenie rzeczywiście jest w stanie zgromadzić informacji, ile widzi tylko przez samo y, bycie, przez samą obecność ze swoim właścicielem. Mogłyby też się w tym filmie wypowiedzieć osoby uzależnione od smartfonów już po terapii, specjaliści, którzy powiedzieliby, jaki wpływ smartfony mają na nasze zdrowie, zarówno psychiczne, jak i fizyczne, czy eksperci, którzy opowiedzieliby historię i opowiedzieliby trochę o technologii oraz odpowiedzieliby na bardzo ważne pytanie, jak to się stało, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nie jesteśmy w stanie wyjść z domu bez smartfona.